Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę. Wiedziony pragnieniem niesienia pomocy w obronie nienarodzonych, postanawiam mocno i przyrzekam, że od dzisiejszego dnia biorę w duchową adopcję jedno dziecko, którego imię jedynie Bogu jest wiadome, aby przez dziewięć miesięcy każdego dnia modlić się o uratowanie jego życia.
Ciebie prosimy.
Upominam was, bracia, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i nie było wśród was rozłamów, byście byli jednego ducha i jednej myśli.
W naszym mieście i na całej naszej ziemi i ojczyźnie. I wam, bracia kapłani, bardzo dziękując za przygotowania tej liturgii, błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa, alleluja, alleluja.
Liczy się prawda! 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 My jesteśmy armia, która broni życia. My jesteśmy armia, która broni życia. Liczy się prawda!
Piosenka, to machamy flagami, robimy ósemeczki, właśnie tak. Machamy tymi flagami, niech nie tylko nas usłyszą, ale zobaczą. Liczy się prawda. Słuchajcie, nauczymy się jeszcze kilku okrzyków, między innymi takiego. Ja będę krzyczał, co wybieracie? A wy odpowiecie: Co wybieracie?
Życie! Życie!
Co wybieracie?
Życie, życie, życie!
Dobra, teraz tak z pełnym czadem, z pełnym ogniem. Co wybieracie?
Życie!
Co wybieracie?
Życie!
Co wybieracie?
Życie, życie, życie!
Niżej flagi. Niżej flagi. Niżej flagi. Niżej flagi. Niżej. Niżej flagi. Niżej flagi, proszę. Niżej flagi. Niżej flagi.
Radośnie i pięknie zatańczyć chcę. Masz tylko jedno i szanuj się. Jeszcze raz zaśpiewaj refren. Dookoła jest radość, miłość i energia. Jeśli kochasz życie, nic cię nie wnerwia. Będziesz wesołym, promiennym człowiekiem. Jeśli się zachwycisz miłością i pięknem. Co jest na zewnątrz i zachwyć się w środku, zachłysnąć się posądnie, zaśpiewać w końcu. Śpiewać o miłości, radości i pięknie, gdy śpiewasz takie duchy, każdy serce wielkie. Wow, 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 wow.
Uśmiech malucha! Daje, daje ducha! A teraz takie konkretne, ale trzeba być konkretnym. Aborcji nie chcemy! Dzieci szanujemy! Aborcji nie chcemy! Dzieci szanujemy! Aborcji nie chcemy! Dzieci szanujemy! Aborcji nie chcemy! O dzieci szanujemy! A teraz na wesoło, hej, hej, życie jest okej! Ale razem! Hej, hej, hej! Życie jest okej! Hej, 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 hej! Życie jest okej! Hej, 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 hej! Życie jest okej! Hej, hej! Życie jest okej!
Niżej flagi, proszę.
Nie bądź cicho, nie ma nic do ukrycia, teraz wszyscy razem marsz dla życia. Nie bądź cicho, nie ma nic do ukrycia, teraz wszyscy razem marsz dla życia. Nie bądź cicho, nie ma nic do ukrycia, teraz wszyscy razem marsz dla życia. Nie bądź cicho, nie ma nic do ukrycia, teraz wszyscy razem marsz dla życia. Marsz dla życia.
Flagi proszę niżej teraz!
Cokolwiek byś był, cokolwiek byś robił. Oj, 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 oj. Twoja wola, Panie, jest dla mnie rozkazem, a Twoje święte słowa, to słodsze od miodu.
Twoja wola, Panie, dla mnie rozkazem, Twoje święte słowa,
Oj, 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 oj.